Tutaj nic nie ma. Zapewne gdyby nie włączył tego programu od Abu, to nic byście nie widzieli. Dobra, save. Sorry, że tak zapisuję co chwilę. Ja pierdzielę. Co jest? Co tam jest? No tak. Awesome. Dobrze, przynajmniej, że mało, mało zabierają te potwory. Wow, to jest jakaś świątynia w ogóle cała. No fajne, fajne, fajne. To muszę przyznać, że niezłe. Przyspieszymy trochę. Widzę, że te korytarze są dość duże. Wow, tych przeciwników tam jest sporo. O kurwa mać, to ty? No, dawaj łeb. Dobra, piszmy grę. Idziemy dalej. Się w ogóle nie opłacało przejść. Fajnie. Sprawdźmy kolejną odnogę. Oczywiście nic tu nie ma. Świetnie. Znowu tracę czas. Dobra, dead. Idziemy tutaj. No i chyba gdzie doszedłem. Świetnie. To weź to. Czemu ja nie mam znowu koktajlów mołotowych ustawiony? Mołotowa. Mam 33 koktajle. A to dużo. Dobra, tutaj sprawdźmy. O mój Boże, coś czuję, że to będzie wielki obszar do zbadania po prostu.
Ani drgnie. Chyba najpierw muszę otworzyć zawór główny. Wtedy może zadziała.
Masakra, czemu to wszystko musi być takie duże? Wow! Dead? Dobra, cieszę się. Z tego powodu się cieszę akurat.
A, dokąd mnie... O rany, jaka wielka lokacja. Masakra. Nie, nie chciałem spaść tutaj. A, co tu jest? Coś tu widzę. Świetnie, amunicja. Przyda się. Znowu save. Kompletnie się już zgubiłem. Nie wiem, gdzie jestem. Znowu spadłem oczywiście. Moja genialna myszka. Nawet się cieszę, że będę nagrywać z PlayStation, bo tam przynajmniej nie ma tych cholernych myszek. Dobra, nie wiem, co tam jest na razie, idziemy tam. No dead jesteś już. Świetnie. Nie wiem, do czego to służy, ale wejdziemy tutaj.
Lepiej pójdę inną drogą, to mi wygląda na pułapkę. Lepiej pójdę inną drogą, to mi wygląda na pułapkę.
Mówisz? Dobrze, dziękuję, że przynajmniej biegać umiesz. W takim razie pójdziemy jeszcze tutaj. Hop. Hop. O mój Boże, gdzie ja jestem? I chyba wróciliśmy do punktu wyjścia. Choć nie, tu nie byłem, bo tu są koktajle. Więc na pewno tu nie byłem. O rany. Dobra. Jeszcze jakaś poważna lokacja. Tutaj oczywiście coś się nie wczytało. A, rany, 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 rany. Widzę amunicję. Świetnie. Nawet do karabinu. I wejdźmy tutaj. O, tu nie mogę. No świetnie. Gdzie ja mam iść? Co ja mam zrobić? Pierwsze pytanie. Skręcimy tutaj. Bo stąd przeszliśmy w zasadzie. A, dobra, moja niezawodna orientacja w terenie zaraz zostanie wystawiona na ciężką próbę. Tak jest, przynajmniej doszliśmy do momentu, jesteśmy w miejscu, gdzie było to przejście. Apteczka, znaczy, że tu jeszcze nie byliśmy, fajnie, cały czas się błąkam po labiryncie kanałów.
A, rany, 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 rany. O, słyszę zombiaka, słyszę go. O właśnie, tu chciałem dojść. Dobra. Tu jest w takim razie coś ważnego, skoro nam gra podpowiada, że mamy tu zostać. W takim razie jak otworzę ten włas...
Ani drgnie. Łańcuch przeszkadza.
Łańcuch ci przeszkadza, tak? A, czy ja mam coś, żeby przeciąć łańcuch? Mogę na przykład tym?
Za mocno trzyma. Nie otworzę bez klucza.
Klucz do kanałów. Pięknie. No i co teraz? No czekajcie. Okej, już jestem, przepraszam, musiałem coś zrobić. Dobra, pamiętam, że był tam gdzieś drugi zawór, więc go poszukamy teraz. A może w tą stronę on był? Nie wiem. Sprawdźmy to. Jakby co, przed zombiakami uciekamy. Spadaj. Nie muszę naprawdę z tą walczyć. Tak, to na pewno nie jest dobra lokacja. W takim razie idziemy teraz tutaj. Boże, ile was tu jest. Chyba dobrze idę. Tak. Świetnie. Dobra, teraz save. I pamiętam, że tam była jakaś studnia. Chyba właśnie teraz będziemy mieć pokazane, co zrobić dalej. Tak jest, woda się podnosi. Niebezpiecznie szybko. Chyba dobrze biegnę, nie wiem. Jak mi się uda za pierwszym razem trafić, będzie super wręcz. O proszę. Dobra, teraz sprawdzimy, czy tu się da teraz zejść. Da się. Ekstra. No ale co mi to dało? A, no proszę, dobra, tu jest drabina, fajnie. Czyli przeszliśmy ten moment. Całe szczęście. Nie podoba mi się. Kanały są duże i do dupy. Dobra, zapiszę grę, żeby mi się nic nie wywaliło. I przechodzimy do następnej lokacji. Tak, nic nie zapomniałem. Dzięki! Dobra, wczytało się. Chyba przeszliśmy już do jakiegoś, nie wiem, magazyn? Wygląda jak magazyn. No, przeszukajmy ten obszar. Najpierw sprawdźmy, czy to się da otworzyć. Nie da się, ale tu są jakieś elementy i pokazuje, że coś istotnego. Dobra, wyłącz się.
Tak. Tylko nic nie widzę, coś ciekawego. Nie to. Też nie to, ja cię proszę. Jane, Jim. A, dobra, na pewno będzie safe. No i pójdziemy sprawdzić, co jest dalej. W każdym bądź razie tu jest dynamit i przenikająca skrzynka. Wow. Mogę wejść na dach? Coś widzę? Nic nie widzę. Jak zawsze. A, tu jest drut kolczasty, nic mi to nie daje. Dobra, schodzimy. Co to było?
Co to było?
Nie wiem, ale mnie przestraszyło. Czemu ja znowu nie mam koktajli Mołotowa zaznaczonych? Rybka. I koktajle. Ekstra. Tu też jest coś ważnego, tak? No chyba żartujesz. Ha! Dobrze, że zapisałem. A, to co, mam pod tym szybciej przebiec, czy co? A, bo będzie trzeba, już wiem chyba, co trzeba zrobić. Tak jest. I tu chyba przeskoczyć, tak? No! Pagadi. Okej, tędy przejść? No i proszę, jaki ty mądry, inteligentny, nie? Stąd nawet zejść nie mogę. Dobra. Aha, nawet się wrócić nie da. Dobra. Drzwi są zamknięte. To jest chyba jakiś kanion, nie wiem, co to jest nawet. Co jest? Ja nawet tam nikogo nie widzę, więc spoko. Tak. Świetnie, jeszcze na strzał i pewnie będziesz dead. Dead? Tak jest. Save'ik. W takim razie idziemy dalej.